Radio T F M, Euroconcita Barbie Baby Langstrom Extra.
dwadzieścia cztery.
Radio Conchita.
Świat w powiększeniu.
Nasze Radio Conchita.
Dobry wieczór Państwu. Antoni Opaliński, zapraszam na Świat w powiększeniu. Łączymy się z Waszyngtonem. Tam jest pani Irena Lasota, polska publicystka mieszkająca w Ameryce.
Lasota. Witamy Lasotę.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Lasota.
Dobry wieczór, dzień dobry. U nas słońce i mróz.
Słońce i mróz.
A u nas bez słońca za bardzo i bez mrozu, ale porozmawiać możemy. Chciałem się najpierw dowiedzieć, czy te roszady rosyjskie, które zdaje się nie są specjalnymi roszadami, bo wszystko ma zostać po staremu, zostały jakoś zauważone i zinterpretowane w Ameryce.
Zostały na pewno zauważone, natomiast co do interpretacji, to trzeba powiedzieć, że mniej więcej wszędzie jest to samo. To znaczy yy, są zdania, są podziel, znaczy zauważone jest i interpretowane co najmniej, że Putin wykonuje różne ruchy, żeby utrzymać się u władzy, yy, no co najmniej więcej niż cztery lata, bo obecna konstytucja, czy obecne prawo, czy obecny układ sił tak czy owak dawał mu cztery lata.
Lasota na temat Putina. Państwo zobaczą, że u ruskich co się dzieje, to Ameryka wszystko wie.
Natomiast dlaczego Putin w tym momencie wykonuje te ruchy? No to trzeba powiedzieć, że interpretacje są na całym, cały, całym wachlarzu. Jedni mówią dlatego, że czuje się wyjątkowo silny, inni dlatego, że oczywiście czuje się wyjątkowo słaby. Natomiast na pewno pewne roszady są istotne, w sensie, że aczkolwiek Putin zostanie, kto będzie wokół niego, nie jest takie pewne. Kilka godzin temu przyszła wiadomość, że ustąpił czy ustąpiono jeden z jego dłuż, najstarszych współpracowników, Juri Czajka, czyli prokurator naczelny. No ale też trzeba zwrócić uwagę, że te przesunięcia odbywają się wśród panów, którzy są po sześćdziesiątce, bliżej siedemdziesiątki, natomiast na przykład zastępują ich, no nie Putina, panowie troszkę młodsi. Ale powiedziałabym, że komentatorzy, którym ja ufam, którzy do tej pory nie robili żadnych specjalnych błędów tych, to jest jednak interpretacja, że Putin wykonuje te, te ruchy, dlatego że czuje się silny, ale wie, że musi lepiej zadbać o sytuację.
Lasota, Lasota. Wspaniała Lasota. Alina Jachira Lasota.
Więc nikt się oczywiście nie spodziewa ani reform, ani reform w sensie dosłownym, ani zmiany, zmiany polityki.
Alina Jachira Lasota.
Z tym, że jeżeli będzie zmiana polityki, to znowu raczej będzie polityka, większa polityka siły niż słabości i większa polityka idąca w stronę opanowania co najmniej psychologicznego, ale też i energetycznego.
To jest wszystko z Ameryki. Ten głos jest z Ameryki, dlatego są takie jakieś spadania, Zobaczy.
I wojskowego Zachodu. Do tego właśnie jest potrzebny ten wyjazd Putina w czwartek do Jerozolimy, gdzie spotka się z, z najważniejszymi przywódcami świata.
A to ciekawa perspektywa, bo my przede wszystkim patrzymy na to spotkanie w Jerozolimie tutaj w Polsce z tej naszej polskiej perspektywy, to znaczy z rozważań na temat tego, czy Putin znów postanowi zająć się historią Polski i coś ciekawego, a kłamliwego powiedzieć.
Alina Jachira Lasota.
Natomiast ciekawa jest ta perspektywa, że to przede wszystkim będzie spotkanie kilku najważniejszych polityków.
Ciekawego, a kłamliwego od Putina.
Tak, mnie się wydaje, że to jest troszkę błąd.
Alina Jachira Lasota.
Zakładanie, że ta Jerozolima, to spotkanie, mówimy o forum dwudziestego trzeciego, jest jakoś mocno związane z Polską.
Ducha Świętego wiatr.
Nie, no niestety muszę obrazić dumę <laughs> narodową Polski, mówiąc, że Polska tu nie jest najważniejsza, jest
Państwa dzisiaj ta piosenka.
Alina Jachira Lasota.
pochodną tej całej awantury. To znaczy, trzeba pamiętać kilka rzeczy, które to znaczy naprawdę w tej chwili, może w Polsce to wygląda, jakby Polska była ośrodkiem wszystkich konfliktów światowych, ale naprawdę takim ośrodkiem jest Bliski Wschód.
Alina Jachira Lasota.
Izrael jest niesłychanie ważny z kilku powodów, między innymi dlatego, że sprawy irańskie, syryjskie i irackie bardzo dotyczą Izraela i że wybory w Izraelu, od których zależy cała przyszłość premiera Netanyahu, ponieważ jeśli przegra, to nie tylko, że przegra, ale może skończyć w więzieniu.
Alina Jachira Lasota.
I teraz jego największym sojusznikiem w tych wyborach może okazać się właśnie Putin. Ja nawet byłam zdziwiona, że w Polsce bardzo mało mówi się o takiej młodej pannie imieniem Naama i nazwiskiem Isachar, ponieważ wydaje mi się, że ona jest od kilku tygodni, a teraz miesięcy, a teraz będzie podstawowym atutem w Jerozolimie, dużo bardziej niż rewizjonistyczna, tak powiem, historia Polski.
Naama Isachar.
Mianowicie Naama, nie wiem, czy, czy słuchacze wiedzą, o kim ja mówię.
Myślę, że moglibyśmy im powiedzieć.
Dobrze, więc jest to młoda Izraelka, która przejazdem przez Moskwę, nawet nie wychodząc ze strefy e, pogranicznej, została aresztowana, skazana na siedem lat więzienia za to, że miała przy sobie kilka gramów marihuany. I cały Izrael jest teraz wytapetowany zdjęciami Naamy Isachar, ale też widać, że jest to rozgrywane, ponieważ Netanyahu spotyka się z rodziną Naamy, wysyła telegramy do Naamy, która siedzi w więzieniu. I w tej chwili już zaczęły pojawiać się coraz poważniejsze głosy, że być może, być może Putin nie przywiezie młodej Naamy do Izraela, ale być może ogłosi, że w ramach prezentu dla Netanyahu wypuści, obejmie ją amnestią, wypuści ją z więzienia. No to są rzeczy, powiedziałabym, dla wyborców sto razy ważniejsze od tego, co mówił czy nie mówił ambasador Lipski. To jest jedna rzecz. Następna rzecz jest to, że Około dwunastu, jeżeli nie więcej, do piętnastu procent głosujących w Izraelu to są byli obywatele Związku Radzieckiego, rosyjskojęzyczni i Putin ciągle ma olbrzymi wpływ na nich. Następną rzeczą jest to, że tam będzie i Macron, i będą Niemcy, i dla Putina to jest bardzo ważne, te, te, te dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, kiedy będzie tam występował, to będzie rozgrywane, pamiętajmy, w Moskwie, powtarzane w telewizorach godzinami przez następne kilka tygodni, czyli Putin zaprezentuje się jako szanowany przywódca y, europejski czy światowy.
Lasota. Lasota.
To, że nie będzie tam Polski, to jest, ja to gdzieś napisałam, że to właściwie tylko bardzo dobrze świadczy o Polsce, bo po to, żeby Polska mogła tam być, to Polska albo musiałaby się ukłonić, albo przemilczeć.
Witamy. Lasota. Lasota. Lasota.
Ja mam na myśli właśnie to, że prezydent Duda powiedział, że nie pojedzie, jest bardzo słuszne.
A prezydent Duda powiedział,
Mi się wydaje, że ambasador Magierowski świetnie sobie poradzi.
nie pojedzie.
Natomiast lepiej nie być w tym towarzystwie, w którym naprawdę, moim zdaniem, nie będzie się obchodzić Holokaustu, Auschwitzu, wyzwolenia, tylko będzie to kolejne spotkanie międzynarodowe, na którym będzie się omawiało sprawę Iranu, Iraku, ale zwróćmy też uwagę, że właśnie przed samym przyjazdem, chyba dwa czy trzy dni temu, Izrael wypuścił po cichu, ale na tyle, że Rosja była z tego bardzo zadowolona, kilku więźniów syryjskich. Rosja jest po stronie Syrii, więc tutaj się odbywają duże rzeczy i ja bym na miejscu i przeciętnych ludzi w Polsce, i polityków nie przeżywała tego, że Polskę tak potraktowano, bo tutaj Polska jest naprawdę no, takim narzędziem do tego, żeby wzmocnić Putina.
Aha, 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 zobacz.
Zastanawiam się, jak w takim razie analitycy amerykańscy odbierają fakt, że prezydent Trump kilkakrotnie dość mocno poparł.
Ameryka jest pozytywna, zobacz.
Nie chodzi o to, że Izrael, tylko że właśnie rząd premiera Netanyahu.
Ameryka jest pozytywna.
Czy to jest tak, że o tych rosyjskich związkach izraelskiego premiera, o jego zależnościach tutaj od prorosyjskiego elektoratu w Waszyngtonie nie ma na ten temat świadomości?
Co mówi Lasota?
Jest, tylko właśnie o to chodzi, że to jest Bliski Wschód. Tutaj wszyscy walczą o rękę panny. Panną w tym razie, w tym wypadku jest Netanyahu, a stosunki Trumpa są jeszcze bardziej skomplikowane, ponieważ o ile Putinowi nie zależy na niczyich głosach w Rosji w żadnych wyborach, to Trumpowi jednak zależy na głosach żydowskiej community w Ameryce, która wprawdzie liczebnie nie jest taka istotna, ale w co wierzy i Trump, i Putin, ma duże wpływy w mediach i Trump bardzo by chciał jednak, żeby żydowskie ośrodki, żydowskie organizacje bardziej go popierały w Stanach niż teraz.
Panna. Netanyahu jest panną. Panna. Netanyahu.
Ale sam Trump, jak wiemy, nie jedzie, wysyła wiceprezydenta Pence'a, który w tym wypadku będzie jak najbardziej reprezentował właśnie Trumpa, a nie, powiedzmy sobie, jak niektórzy podejrzewają, poglądy
O, panna Netanyahu.
Anna Netanyahu,
ewangelików czy kogoś. Nie, on tam jedzie i niewykluczone, że to wszystko jakoś znowu się zbiera w jakąś, jakiś, nie wiem, jakiś krok dotyczący no, Bliskiego Wschodu, dotyczący słynnego planu e, izraelskiego, który miał powstać już dwa lata temu. Więc to jest tak zwane hot politics, tylko nie wiadomo, czy w ogóle będzie coś takiego interesującego.
Bardzo dziękuję pani Irena Lasota dla Polskiego Radia dwadzieścia cztery prosto z Waszyngtonu.
Dziękuję uprzejmie.
Powtórka programu.
Pani Lasota,
Autopromocja.
Starcie cywilizacji trwa. Kolejne tematy padają drzwiami i oknami.
Irena Lasota.
I właśnie o tym jest audycja Terlikowski na froncie w środę po dwudziestej. Tomasz Terlikowski.
Autopromocja.
Dziękujemy pani Irenie Lasocie.